Halo, halo, cześć, witajcie, to ja Marlu, a dzisiaj będzie taki opening trochę i przedstawienie gry Clash Royale. Pierwsze, opening, robimy opening Golden Chesta. O, ile golda. No, o, no, już tego nie używałem, kiedyś używałem, no, słabe. Ale jeszcze mam to, free chest. Trochę golda. Giganta, giganta nie używam. Od razu dam to. Ogólnie o co chodzi w tej grze? To jest gra typu pff, taka strategiczno... <clears throat> Przepraszam. Strategiczna po prostu, w której mam takie karty, je zdobywam właśnie z takich paczuszek. Tutaj mam różne paczuszki, typy. Tutaj można sobie kupować za golda. Na przykład um, hmm, Spear, gobliny, upgrade'y. Um, no. Dobra, pokażę wam wszystko, szybko rozgrywkę, jak to wygląda. Jedna gra i tyle, i koniec. I jak już zobaczycie, jak to wygląda, sami zobaczycie, czy warto w tą grę grać, czy nie warto. Dobra. Hmm. Spróbuję czegoś takiego. Dobra, przynajmniej nie zrobił szarży, która bije ogromny damage, naprawdę. Dobra. To jest taka tra- gra trochę taktyczna, taka moim zdaniem, ale nie wszyscy się zgadzają z tym, nie wiem dlaczego. Moim zdaniem tej gry bez dobrej taktyki nie da się wygrać, trzeba przemyśl- przemyśleć cały czas swoje ruchy po kolei. Trzeba tak jakby dobre kontry dawać przeciwko jego mm, tym żołnierzom. Bo jeżeli damy złą kontrę, to, to źle będzie, tak. O Jezu, jak mnie denerwuje, on tyle tego będzie teraz dawał. Będzie czuł się fajny. Spróbuję tak. Rozwali mi go. Spokojnie, rozwali go. Um, ucieszy się. Rozwali, ucieszy. Szybciej, to może jeszcze go rozwali. Dobra, jestem ciekaw, co on teraz wymyśli, tak? Ja teraz mu już te, tego, tego rozwalę, już tak, tak, będzie po nim. Jest jeden jeden, tak jakby można powiedzieć. Że co? dwa H P. dwa H P. Już nie mam nic przeciwlotniczego. Słabe. Dobra, spróbuję teraz mu tą wieżę zaatakować, a tamtą wieżę mu rozwalę. I tak, i tak, i tak jakby można powiedzieć.
Dobra, ci trochę tutaj zaatakują. Dobra, szybko atakuj, atakujcie, atakujcie. Na ostatnie sekundy po prostu tam dam. Tyle. To jest fajne, to kosztuje tylko jeden, ale jest świetne. Jeszcze po upgrade'ach. Dobra, już teraz, teraz muszę oszczędzać, żeby rozwalić tego. <sighs> Już tego, tego już nie rozwalę tego. Będzie ciężko. Może o remis, o remis zagram, tak? O remis. No nie, teraz piątych rozwalę. Rozwali mnie, roz... Przegrana, przegrana. Dobra, a więc to był taki mm, krótki wstęp i pokazałem wam, jak mniej więcej ta gra wygląda, o co w niej chodzi. Straciłem dwadzieścia osiem pucharaków, tak. E, kolejna rzecz, są takie areny, jest ich osiem. osiem aren, ka-, na każdej, jak raz wbijecie, to już macie odblokowane różne rzeczy, na każdej są jakieś karty, na ósmej tylko nie ma, nie wiem dlaczego. Może pewnie jeszcze nie dodali X-Bowa, chcę, bo to jest fajne. No.